Witam, w dniu dzisiejszym jesteśmy w Bellissima Atelier, gdzie trafił właśnie najnowszy model aparatury SHR EPIL MOTION, czyli aparatury do bezbolesnej epilacji laserowej SHR, do fotoodmładzania dynamicznego SSR, do zamykania naczynek, do usuwania przebarwień, do leczenia trądziku. Te wszystkie nowoczesne terapie trafiły w ręce zdolnego, ambitnego zespołu Bellissima Atelier we Wrocławiu. Zapraszam Was na krótką relację z tej wizyty, z tego szkolenia. Zapraszam.
Gabinet Bellissima Atelier funkcjonuje już od 8 lat. W naszym gabinecie stawiamy na kompleksową obsługę każdego pacjenta. Nasz zespół to doświadczeni kosmetolodzy podchodzący z pasją i zaangażowaniem do każdego przypadku. Odpowiedni sprzęt do laseroterapii szukałyśmy już od ponad roku. Konsultowałyśmy się z innymi specjalistkami w branży beauty. Aparatura SHR EPIL MOTION najlepiej spełniła nasze oczekiwania.
Jesteśmy przekonane, że kobiety z Wrocławia oraz okolic zasługują na dostęp do takich technologii.